Okej, okej. Słuchaj, to tam pokrótce może później opowiesz y, w ogóle, wiesz, y, o tw- bo wy macie kanał z dziewczyną, macie też z- dosyć znanego TikToka. Ja się w sumie o waszym TikToku do, dowiedziałem od Aiko. E, No, to później możesz tam coś powiedzieć na ten temat, ale teraz może przejdźmy do naszego pana Arkadiusza i, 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 i tego, co, co, co takie...
To, to twój pan.
Słucham?
To twój pan.
A, no okej, no nie taki mój, no może już tak zostało przypisane, ale nieważne, co tam ludzie mówią. Powiedz mi, co wiesz, jakie informacje udało się tobie y, uzyskać i, i w jaki sposób i, i, i co takiego wyjaśnione zostało od strony rodziny Arka?
Odezwała się do nas jego żona.
Żona Filipinka. E, więc zapytaliśmy się, czy, czy chce, e, żebyśmy nagrali, prawda, rozmowę. No i zadzwoniliśmy do niej po prostu z, ja z Jerlin i ją wypytaliśmy, prawda, o te wszystkie rzeczy. Ona potem jeszcze dosłała nam oczywiście zdjęcia, dosłała nam e, dokumenty, tak jak wszyscy myślą, że ona przytuliła dom. To nie jest prawda, bo wysłała mi, dom został kupiony na kredyt i zostały tylko trzy raty spłacone, prawda? Dom jakiś,
To znaczy Arek mi mówił, że kupiła, że kupili dom na kredyt, ale to o tym, ile rat spłaconych było, to, to akurat nie wspomniał.
wiesz, to jakiś tani dom za półtora miliona z tego, co widziałem na tym, prawda? E, ale, ale tam wiesz, za dłu- czy tam półtora miliona, prawie milion trzysta chyba zostało do spłaty, więc nikt tego nie spłaci, tak naprawdę jak Arek tego nie kupi, no to, to pewnie im to zabiorą. No ale dobrze, ja nagrałem ten reportaż, prawda, bo jej uwierzyłem i tak naprawdę głównie dlatego, że nie lubię, jak facet bije kobiety. Po czym odezwała się do mnie jego córka.
Ale poczekaj, poczekaj, bo mówisz, że nie lubisz, jak facet bije kobiety, a co, co, co takiego, wiesz, spowodowało to, żebyś tak myślał? Czy ona ci o tym powiedziała?
Wiesz co, ona o tym mi powiedziała i wysłała kilka filmów, gdzie, no tak jak było u mnie, w, tam zaznaczyłem to, prawda, że on mówi, że nie będę, nie dotknę cię, tylko porozmawiajmy sami, prawda? Tym bardziej, że w, w tym, jak z nią rozmawialiśmy, ona powtarzała wiele razy, że ją bił czy dusił, prawda? Więc to było dla niej widać traumatyczne przeżycie. Kilka materiałów, filmów, prawda, które nam nagrała, ale było jej dziecko, ich dziecko, na filmie nie, ude- nie udostępniłem, e, ze względu na to, że wiesz, no, nie, nie nadawało się po prostu to do udostępnienia.
No, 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 no.
I potem odezwała się jego, y, jego córka, no i nakreśliła mi sprawę, prawda, jak to wygląda w, w Europie, prawda, że ma aliment Arkadiusza z pierwszego małżeństwa.
Ale córka z, z poprzedniego małżeństwa?
On, miał, on z pierwszego małżeństwa miał dwie córki e, i w drugim małżeństwie nie miał, ale jego córka powiedziała, że ta żona z drugiego małżeństwa e, podobno płaci jej alimenty cztery tysiące.
Okej. Okej.
Nie wiem, nie wiem z jakiej paki w ogóle cztery tysiące i jak to sąd mógł zasądzić, no ale e, nie mam potwierdzenia, więc tutaj to zostawmy.
No i córka, córka tak naprawdę nie chciała, żeby płacić mu na takie, na alkohol, prawda? To był jej główny powód i ona mnie poprosiła, żebym opublikował to. E, Przedstawiła, wiesz, dowody, że alimenty, opowiedziała historię, no i na tym koniec, prawda?
Okej, okej.
No widać, że człowiek, wiesz, no, ma na pewno problem z alkoholem, a na pewno na Filipinach nikt mu nie, nie pomoże. I powiem szczerze, że i z jednej, i z drugiej strony się te kobiety boją, bo córka się boi o swojego dziadka, jak wróci do Polski,
Mhm.
a Filipinka się boi, że jej coś zrobi i tak dalej. Więc tak to, tak to na ten, na tę chwilę wygląda z mojej strony. No i ja temat zostawiam, prawda? Jeśli chodzi o dalsze szczegóły, no to a, no ja w tej chwili, wiesz, rozmawiam z tą córką, żeby się nie przejmowała komentarzami, bo jest dużo negatywnych komentarzy, a ona je wszystkie czyta i próbuje odpi- odpisywać, prawda? Ona ma dwadzieścia jeden lat.
Okej.
Trzeba, to, tego ludzie nie zdają sobie sprawy, że ona ma dwadzieścia jeden lat, yy, a tak naprawdę w dwa tysiące szesnastym, między dwa tysiące szesnastym, czyli to było cztery osiem lat temu, jak miała yy, trzynaście lat, tak?
Okej, okej.
To on się nie, nie odzywał przez kilka lat i dopiero, poczekaj, od dwa tysiące, jak miała trzynaście lat, on zniknął i pojawił się w...
Mhm.
Nie, nie, on się pojawił w dwa tysiące szesnastym roku, tak? On się pojawił, już się tam trochę pogubiłem, ale on się pojawił przez, przez Filipinkę, on przyjechał do Polski i wznowił kontakt z dziećmi, prawda?
Mhm, mhm.
I on wtedy też podpisał te unieważnienia tych pozostałych alimentów, płacił przez kilka miesięcy yy, i tak. No i potem znowu przez po, po trzech latach tak naprawdę jakieś tam ich, ich kontaktu, no to już jest obcięty kontakt.
Ty, ty domniemałeś tak, że on ją bije i uwierzyłeś jej, ona żadnych dowodów na to nie miała, tak? Nie, nie zostało to jakoś potwierdzone, czy przez jakieś, nie wiem, dokumenty z policji, czy przez jakieś zdjęcia, czy coś takiego.
Nie no, tak jak w moim filmie jest, jest tylko, jest tylko e, raport zgłoszenia na policję.
A, jest raport zgłoszony na policję, okej.
Jest raport zgłoszenia na policję. Prosiłem ją o obdukcję, podobno to zgubiła. E, I no i też widziałem, ona, to też mogło być ustawione, ale widziałem, jak nagrała z dzieckiem, prawda, że jej, jej córka opowiada o tym, prawda? Ale to
To znaczy ta filipińska córka, tak?
tak, tak.
Opowiadała o tym?
No jak powiedziała, prawda, co tam ojciec robi, no ale to wiesz, to dziecko sześcioletnie, to tam można wszystko powiedzieć.
Więc tego...
No, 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 no. Okej, ja ci powiem z mojej strony, że po tym jak nagraliśmy film, ja jemu wysłałem tam jakieś sto pięćdziesiąt złotych.
Dosłownie dwa dni później on przestał się do mnie odzywać. Ja zobaczyłem, że ta jego zbiórka jest na dziesięć tysięcy złotych i powiedziałem mu, że słuchaj, ta zbiórka jest za duża, bo ja z nim rozmawiałem o tym, że ty na, tak naprawdę potrzebujesz tylko pieniądze na bilet i na to, żeby z tych Filipin wrócić do Polski, tak? No i on powiedział, że w sumie tak. No, później ja zobaczyłem, że on założył zbiórkę na dziesięć tysięcy złotych i przed publikacją odezwałem się do niego, żeby tą zbiórkę zmniejszył na cenę biletu, no i on już się nie odzywał od tamtego czasu i odezwał się dwa dni później, ale był już pod wpływem alkoholu, bo było słychać po tym, jak mówi. I, i właśnie wtedy stwierdziłem, okej, kurde, coś z tym kolesiem jest nie tak. Wtedy ja jeszcze nie miałem żadnych informacji od nikogo tak naprawdę, ani od Szpaka, ani od ciebie, co, co, co się dzieje i do czego wy tam doszliście. To chyba jakoś dzień później przyszło. No ale faktycznie mogę tylko potwierdzić to, że no, po tym jak mu wysłałem pieniądze, to zniknął na dwa dni i, i pojawił się pod wpływem alkoholu i to tak dosyć mocno, tak? Było od razu słychać, że, że jest pod wpływem, także później przestał się odzywać, ja nie mam ty, teraz z nim też żadnego kontaktu, ja spróbuję z nim porozmawiać i, i, i w sumie to już nawet chyba nie będę prosił o wyjaśnienia, tylko żeby zobaczyć, czy wszystko jest okej, bo ja tak naprawdę nie wiem, co teraz z nim robić. No ja nie mam żadnej władzy ani nic, więc chyba ben, będę musiał to zostawić. To, że tam przeprosić moich widzów, to już później. Chciałem tylko tobie powiedzieć co i jak, że potwierdzam to, że faktycznie ma problem z alkoholem, tak podejrzewam, no bo osoba, która jest normalna, jest w takiej sytuacji i dostaje pieniądze, no to nie robi pierwsze co, to nie idzie się nawalić i nie urywa kontaktu do, do osoby, która próbuje tutaj pomóc.
No jest to pewne, że jeśli wróci do Polski, no to jeśli nie pójdzie do więzienia, no to ma na pewno, wiesz, zablokowane wszystkie konta i w Polsce, i w Niemczech, bo jest zgłoszony, bo jego rodzina w tym momencie żyje w Niemczech. Ja też ze swojej strony mam nagrany film, próbowałem się od trzech dni trzy razy, albo, znaczy dzwoniłem do niego dużo więcej, ale próbowałem do niego się do, dodzwonić na numer z WhatsAppa, ani razu nie odebrał. Oczywiście nie ze swojego numeru, żeby e, nie wiedział, prawda? Więc też nie byłem w stanie z nim porozmawiać. E, wiem, że strasznie jego żona nalega, aby kupić mu bilet, a ona załatwi wszystko, żeby on pojechał do tej Polski.
Mhm.
Ja powie...
To znaczy ta żona filipińska, jego obecna żona, tak?
Tak, tak, ja powiedziałem, nie ma problemu, bilet mogę kupić, tylko muszę mieć pewność, że on wsiądzie do tego samolotu.
O.
Bo ja nie chcę wydawać, wydawać trzech tysięcy złotych, żeby w błoto.
No teraz,
Jeśli będę wiedział, tym bardziej, że on już uzbierał te pieniądze. No <laughs> kurde.
to znaczy na tej zbiórce, która była zorganizowana przez jego kuzyna?
No sześć tysięcy, ponad sześć tysięcy uzbierał. Prawda jest taka, że jak sobie poszukasz jego, to tych zbiórek na niego było około czterech zrobionych. Na Pomagamy była i na zrzutka kropka p l też były dwie albo trzy.
Co ty gadasz? O matko.
Ale ta cały czas jest, którą prowadzi jego kuzyn Rafał Gromadzki.
Ale ja...
Ja też mówiłem w swoim blogu, że jeśli to obejrzy, żeby przeznaczył te pieniądze na bilet, a nie dawał mu pieniędzy.
No, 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 no nie, no ta osoba po prostu musi opuścić Filipiny i tam już cokolwiek, podejrzewam, że najlepiej by było.
No wiesz, no szybciej
Żeby zrobił te dokumenty i, i wylądował na statku i się ogarnął tak naprawdę z tego wszystkiego, ale to już jego sprawa. No a tutaj, no dobra, dobra, w sumie
Na przykład to zdjęcie, które widziałeś.
na zrzutka, to jak ma rozcięte oko, ja tego nie nagrałem akurat, to mi ta jego żona powiedziała, że to ona zrobiła. W momencie, kiedy się broniła, złapała kufel czy jakąś szklankę i mu przywaliła w czoło.
Okej, czyli, znaczy, wiesz, no ta historia tak naprawdę jest, mamy dwie strony, jego gościa, który jest definitywnie, ma problemy z alkoholem, najprawdopodobniej ciężki przypadek alkoholizmu, no i jego,
Tak, ona też, sorry, że ci przerwę, ale też jego żona, ja też tego nie nagrywałem, bo chciałem z nią porozmawiać po prostu off topic troszeczkę, poza kamerą.
no,
E, ona mówiła, że ona nieraz dawała temu mężowi alkohol, bo on po prostu się trząsł i miał gorączkę. To już jest, to się nazywa biała gorączka, prawda?
no,
To już takie stadium alkoholowego bardzo, bardzo późne.
mhm, okej, czyli ta osoba po prostu powinna pójść na jakieś leczenie, najlepiej by było bardzo.
Na odwyk, oczywiście, tak, ale na Filipinach nie słyszałem, żeby był odwyk.
<laughs> no tutaj nie ma alkoholików, tutaj wszyscy piją, wiesz, codziennie, ale nikt nie jest alkoholikiem, tak? Tutaj nie, nie ma problemu z alkoholem pod tym względem, to jest inna koncepcja w ogóle, wiesz, picia. Okej, Michał, to dzięki. Wiem, że u was jest już późno, nie wiem, tam chyba przed północą, czy koło jedenasta, tak?
jedenasta Tak, dwudziesta trzecia.
Słuchaj, jeżeli ludzie chcieliby zobaczyć ten film, czy to, co ty nagrałeś na temat y, Arka u siebie na kanale, to gdzie cię znajdą? Y, to znaczy tak, ja, ja linki wrzucę.
Na moim, na moim kanale, prawda, Michał Dudkowski.
Michał Dudkowski, ja, ja wrzucę linki. No i w, powiedz mi jeszcze tylko to, bo ty jesteś ochajtany z Filipinką, tak?
Tak, no ja, moja żona Filipinka, prawda? E, jesteśmy razem od dwa tysiące osiemnastego roku, można powiedzieć. No mamy dwójkę dzieci, e, czterola-, czteroletniego syna i półtoraroczną córkę. E, no i docelowo chcemy mieszkać pół roku w Polsce, pół roku na Filipinach, gdzie budujemy właśnie dom i taki malutki resort z sześcioma pokojami do wynajęcia właśnie na Negros.
Tak.
Okej. Jak się, jak się poznaliście, powiedz?
Wiesz co, tak jak dużo osób. Ja ogólnie nie używam żadnych takich portali randkowych. E, Jej poznaliśmy się przez Facebooka. Po prostu zobaczyłem, zobaczyłem jej, jej zdjęcia, napisałem do niej wiadomość yy, i tak naprawdę po, po roku dopiero jak kolejny raz byłem, to, jej, to ona mi odpisała, bo napisałem do niej jeszcze raz.
Okej.
No i się spotkaliśmy. W C...
Czy ty zobaczyłeś jej Facebooka podczas twojego pobytu na Filipinach? Sorry, bo ja w ogóle nie znam waszej historii.
Tak, tak, wiesz co?
Okej, czyli ty byłeś na Filipinach na wakacjach, czy co?
Nie, wiesz co, no ja, ja podróżuję bardzo dużo, prawda? Ja w dwa tysiące osiemnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym, ja ponad pół roku byłem poza Polską. Przyjeżdżałem do Polski, żeby zobaczyć się z synem przez dwa tygodnie i, i wyjeżdżałem na kolejne dwa tygodnie i tak cały czas. Na Filipinach, ja już byłem wtedy drugi albo trzeci raz na Filipinach, kiedy się, trzeci raz byłem z nią, byłem jak, się, jak ją poznałem.
Okej, okej. I teraz jesteście oboje w Polsce, tak?
Tak, teraz jesteśmy w Polsce, no byliśmy teraz dwa miesiące na, na Filipinach, no i za parę miesięcy znowu wracamy.
Jeśli tylko takie pytanie na koniec, jeśli mogę zapytać, jak... y, To jest twoja żona teraz, tak? Sorry.
Tak, my się, my się pobraliśmy normalnie na Filipinach.
A, na Filipinach.
Wiesz co, a bo to, nie no, wiesz to, bo to historia to była dużo dłuższa.
Okej, jak...
Najpierw chciałem, żeby przyjechała na wizę, załatwiłem wszystkie dokumenty, wiesz, pozwolenie z Polski i jej wizę odrzucili. Podjęliśmy decyzję o, o dziecku e, i potem jak od, odrzucili, już była w ciąży, odrzucili jej y, o wizę, wizę turystyczną, no to uznałem, dobrze, bierzemy ślub. No i przyjechałem na miesiąc na Filipiny, wzięliśmy ślub i w ciągu jednego dnia dostaliśmy wizę turystyczną, tą taką, już nie pamiętam, D chyba to się nazywa, na rok czasu w Kuala Lumpur, jak jeszcze w Manili nie było e, tego ambasady, od ręki i dosłownie dwa tygodnie przed kowidem, przed całym lockdownem przyjechaliśmy do Polski w dwa tysiące dwudziestym roku.
Okej, i od tamtej pory jesteście cały czas w Polsce, czy właśnie tak jak mówisz, spędzacie trochę w Polsce, trochę na Filipinach?
Nie no, co roku jesteśmy raz albo dwa razy poza tym czasem, wiesz, pandemicznym, prawda?
Mhm, mhm.
W tym roku byliśmy już dwa razy, będziemy jeszcze jechać trzeci raz, a, więc tak to jest.
Okej, to po...
Trochę tu, trochę tam.
Jak się, jak się żonie żyje w Polsce? Jak jej się podoba?
Wiesz co, ogólnie bardzo dobrze, na pewno lepiej niż na Filipinach. Narzekała przez bardzo długi czas, że Polacy nie mówią po angielsku, ale teraz ją zabrałem na tydzień na południe Europy, do Włoch, Słowenii, prawda? Niedługo będą blogi z tego u mnie na kanale. I uznała, że jednak w Polsce to dobrze mówią po angielsku w porównaniu z Włochami, czy Słowacją, czy Austriakami. <laughs>
No, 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 no okej, to nawet nie wiedziałem. No to propsy dla, dla Polaków, elegancko.
Tak.
Yy, dobra, Michał, słuchał, nie, słuchaj, nie będę cię trzymał, jest już dosyć późno. Jeżeli chcesz, zaproś ludzi do, do, do siebie na kanał, na TikToka, na swoje właśnie y, socjale teraz i, i, i będziemy kończyć. I dziękuję ci za rozmowę.
Słuchajcie, jeśli lubicie daily vlogi na, e, z Filipin i z Polski, no to zapraszamy oczywiście do mnie na kanał Michał Dudkowski, no chyba że umiecie mówić po filipińsku, to na kanał Dudkowski de Familia. Tam jest troszeczkę inny, inny content, gdzie moja żona prowadzi po filipińsku.
Po filipińsku? Po filipińsku prowadzi, okej.
Tak, tam jest po filipińsku, no jak ze mną rozmawiam, to jest po angielsku na blogu, prawda? Ale w większości to jest Tagalog.
No. Mhm, mhm. No i wy macie jeszcze dosyć sporego TikToka, tak? Więc coś się tam dzieje cały...
Wiesz co, głównie to... Głównie żyjemy tak naprawdę na Facebooku, bo na Facebooku mamy trzy i dwa miliona, prawda, followersów. TikTok też, tam dwa i dwa miliona, ale to głównie moja żona prowadzi. Ja jestem takim dodatkiem, można powiedzieć.
Okej, okej. TikTok i, i, i Facebook to pod y, filipiński y, market, że tak powiem. Dla, bardziej dla Filipińczyków, tak?
Tak, tak, tak. Zgadza się.
Okej, okej. Dzięki wielkie, Michał, za, za rozmowę i za wyjaśnienie.
Tak, no ja, moja żona Filipinka, prawda? E, jesteśmy razem od dwa tysiące już osiemnastego roku, można powiedzieć. No mamy dwójkę dzieci, e, czterola-, czteroletniego syna i półtoraroczną córkę. E, no i docelowo chcemy mieszkać pół roku w Polsce, pół roku na Filipinach, gdzie budujemy właśnie dom i taki malutki resort z sześcioma pokojami do wynajęcia właśnie na Negros.
Okej. Jak się, jak się poznaliście, powiedz? <clears throat>
Wiesz co, tak jak dużo osób. Ja ogólnie nie używam żadnych takich portali randkowych. E, poznaliśmy się przez Facebooka. Po prostu zobaczyłem, zobaczyłem jej, jej zdjęcia, napisałem do niej wiadomość, e, i tak naprawdę po, po roku dopiero jak kolejny raz byłem, to, jej, to ona mi odpisała, bo napisałem do niej jeszcze raz.
Okej.
No i się spotkaliśmy.
Czy ty zobaczyłeś jej Facebooka podczas twojego pobytu na Filipinach? Sorry, bo ja w ogóle nie znam waszej historii. Okej, czyli ty byłeś na Filipinach na wakacjach, czy co?
Nie, wiesz co, to ja, ja podróżuję bardzo dużo, prawda? Ja w dwa tysiące osiemnastym, siedemnastym, osiemnastym, dziewiętnastym ja ponad pół roku byłem poza Polską. E, przyjeżdżałem do Polski, żeby zobaczyć się z synem przez dwa tygodnie i, i wyjeżdżałem na kolejne dwa tygodnie i tak cały czas. E, na Filipinach ja już byłem wtedy drugi albo trzeci raz na Filipinach, kiedy, czy trzeci raz byłem z nią, byłem jak się, jak ją poznałem.
Okej, okej. I teraz jesteście oboje w Polsce, tak?
Tak, teraz jesteśmy w Polsce, no byliśmy teraz dwa miesiące na, na Filipinach, no i za parę miesięcy znowu wracamy.
Jeśli tylko takie pytanie na koniec, jeśli mogę zapytać, jak... Y, to jest twoja żona teraz, tak? Sorry, też nie.
Tak, my się, my się pobraliśmy normalnie na Filipinach.
A, na Filipinach gdzieś. Okej, jak...
Wiesz co, albo to, nie no, wiesz co, bo ta historia to była dużo dłuższa. Najpierw chciałem, żeby przyjechała na wizę, załatwiłem wszystkie dokumenty, wiesz, pozwolenie z Polski i jej wizę odrzucili. Podjęliśmy decyzję o, o dziecku e, i po tym jak od-, odrzucili, już była w ciąży, odrzucili jej, y, o wizę, wizę turystyczną, no to uznałem, dobrze, bierzemy ślub. No i przyjechałem na miesiąc na Filipiny, wzięliśmy ślub i w ciągu jednego dnia dostaliśmy wizę turystyczną, tą taką, y, już nie pamiętam, D chyba to się nazywa, na rok czasu w Kuala Lumpur, jak jeszcze w Manili nie było, e, tego ambasady, od ręki i dosłownie dwa tygodnie przed kowidem, przed całym lockdownem, przyjechaliśmy do Polski w dwa tysiące dwudziestym roku.
Okej. I od tamtej pory jesteście cały czas w Polsce, czy właśnie tak jak mówisz, spędzacie trochę w Polsce, trochę na Filipinach?
Nie no, co roku jesteśmy raz albo dwa razy, poza tym czasem, wiesz, y, pandemicznym, prawda?
Mhm, mhm. Okej, to powiem...
W tym roku byliśmy już dwa razy, będziemy jeszcze jechać trzeci raz, a, więc tak to jest. Trochę to
Jak się, jak się żonie żyje w Polsce? Jak jej się podoba?
Wiesz co, ogólnie bardzo dobrze, na pewno lepiej niż na Filipinach. Narzekała przez bardzo długi czas, że Polacy nie mówią po angielsku, ale teraz ją zabrałem na tydzień na południe Europy, do Włoch, Słowenii, prawda? Niedługo będą vlogi z tego u mnie na kanale. I uznała, że jednak w Polsce to dobrze mówią po angielsku w porównaniu z, z Włochami, czy Słowakiem, czy Austriakami. <laughs>
No, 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 okej, to nawet nie wiedziałem. No to propsy dla, dla Polaków, elegancko. Yy, dobra, Michał, słuchał, nie, słuchaj, nie będę cię trzymał, jest już dosyć późno.
Tak.
Jeżeli chcesz, zaproś ludzi do, do, do siebie na kanał, na TikToka, na swoje właśnie y, socjale teraz i, i, i będziemy kończyć. I dziękuję ci za rozmowę.
Słuchajcie, jeśli lubicie daily vlogi na, e, z Filipin i z Polski, no to zapraszamy oczywiście do mnie na kanał Michał Dudkowski, no chyba że umiecie mówić po filipińsku, to na kanał Dudkowski de Familia. Tam jest troszeczkę inny, inny content, gdzie moja żona prowadzi po fi-
Po filipińsku? Po filipińsku prowadzi, okej, okej.
Tak, tam jest po filipińsku, no jak ze mną rozmawiam, to jest po angielsku na blogu, prawda? Ale w większości to jest Tagalog.
No. Mhm, mhm. No i wy macie jeszcze dosyć sporego TikToka, tak? Więc coś się tam dzieje cały...
Wiesz co, ogólnie to głównie żyjemy tak naprawdę na Facebooku, bo na Facebooku mamy trzy i dwa miliona, prawda, e, followersów.
TikTok też, y, tam dwa i dwa miliona, ale to głównie moja żona prowadzi. Ja jestem takim dodatkiem, można powiedzieć.
Okej, okej, czyli te TikToki i, i Facebook to pod y, filipiński y, market, że tak powiem, dla, bardziej dla Filipińczyków, tak?
Tak, tak, tak. Zgadza się.
Okej, okej. Dzięki wielkie, Michał, za, za rozmowę i za wyjaśnienie. No i, i tyle. Trzymaj się, będziemy na łączach. Dziękuję, pozdrów żonę. Okej, słuchajcie. Od razu przepraszam wszystkich, którzy zostali wciągnięci w tą historię i też tak samo jak ja pewnie wysłali pieniądze, to te osoby najbardziej przepraszam, bo no zostaliśmy ofiarami, można tak powiedzieć. I mi się nie udało tego pana zweryfikować na tyle, żebym wiedział, czy jego historia jest autentyczna, czy nie, bo on mi powiedział, że on nie ma żadnego Facebooka, bo jemu żona y, usunęła Facebooka. Więc no nie dało się w ogóle zweryfikować tego, co, co mi powiedział. Tą odpowiedzialność biorę na siebie, dlatego was przepraszam za to, szczególnie, tak jak mówię, tych, którzy wysłali pieniądze. No, po tym jak ja wysłałem, przestał się odzywać, odezwał się nawalony dwa dni później, także w dużej mierze to wszystko się potwierdza. Tyle. Ja nie jestem dziennikarzem, to nie jest sprawa dla reportera. Jeżeli wiem, że na pewno będą osoby, które mają pretensje do mnie, że w ogóle poruszyłem taką sprawę, ale chciałem temu człowiekowi pomóc, bo wydawało mi się, że potrzebuje pomocy. Teraz idę biegać, bo jest piąta rano. Trzymajcie się. Odcinek o plaży Alonie za tydzień, niestety. Więcej dram nie chcemy. Na koniec chcę tylko powiedzieć, że trzy dni temu Arek się do mnie odezwał. Napisał mi w wiadomości, że nie jest oszustem i wysłał mi dokumenty potwierdzające to, że wysyłał żonie co miesiąc dwa tysiące dolarów. Nie wiem, przez ile miesięcy to trwało i tutaj nie chcę zgadywać. Yy, no i później jak próbowałem się do niego dodzwonić, to już się nie odzywał. Powiedziałem mu w wiadomości głosowej, że powstał film na jego temat na innym kanale i jeżeli chce, to dam mu jeszcze raz ostatni możliwość wypowiedzenia się na temat tego, co zostało powiedziane przez jego żonę i córkę i udostępnię mu swój kanał. No ale tak jak mówię, nie odezwał się od tych trzech dni, nie odzywa się, nie, nie, nie sprawdza wiadomości, więc tak naprawdę no, zostawiam tą sprawę. No i tyle, nie chcę, <laughs> kurde, już kontynuować takich tematów. Naprawdę myślałem, że on potrzebuje pomocy, bo no tak to wyglądało, tak? Najpierw się do mnie odezwała jakaś Filipinka, nie on w ogóle, tylko Filipinka, która opisywała mi y, sytuację jakiegoś y, no ciężkiego przypadku Polaka, który został tutaj oszukany, nie ma się do kogo zwrócić i tak dalej, tak? Więc ona mi dała jego numer na WhatsAppa i tak ja się z nim skontaktowałem i zaczęliśmy wymieniać jakieś tam wiadomości.
No, tyle. Koniec dram. Ja wczoraj widziałem się z Alwinem Candidisimowskim. Nie wiem, czy kojarzycie. Większość pewnie z was kojarzy. Niestety Alwin dzisiaj musi wrócić na Siquijor, ale porozmawialiśmy sobie i niedługo będzie materiał o tym, co u niego słychać i w ogóle jak bardzo zmieniło się jego życie, od kiedy w sumie ja wyjechałem z Siquijor. I co jeszcze? No najprawdopodobniej ja po, pojadę na Siki niedługo. Także też będą jakieś tam odcinki stamtąd. Ciekawie będzie odwiedzić stare filipińskie, no śmieci nie chcę nazywać, miejsce. Trzymajcie się, miłej niedzieli, peace and love.